Hasłom naszym zawsze wierni, niesie światło między lud. W drodze naszej pełno cierni, życie szarpie męka głód. Lecz nie dla nas płacz niebieski, nic wątpienia cierpi zgrzyt. Dość tych cierpień, dość już klęski, czas już zdobyć lepszy byt. Dość braci ślepych myśli, by zwiastowy wzięli chrzest. Niechaj złączą się rozbici, bo w jedności siła jest, bo w jedności siła jest. Połączeni jak najściślej, rzekmy tylko własną moc. Wtem zestrzelmy nasze myśli, jak ciemnoty zwalczyć noc. Czcząc ojczyste ideały, egoizmu tępy kwas. Umiłujmy naród cały, lecz nie idźmy w służbę kas. Dość braci ślepych myśli, by zwiastowy wzięli chrzest. Niechaj złączą się rozbici, bo w jedności siła jest, bo w jedności siła jest.
Po hymnie.
Dziewięćset trzydziestego roku.
Nie pamiętam nazwisk wszystkich uczestników zjazdu. Wymienię więc tylko te, które sobie przypominam. Spośród inteligencji warszawskiej na zjazd przybyli Wacław Sieroszewski z żoną, Stefania Sempołowska, Darowski, Lipski, Bielecki. Po przemówieniach gości i nauczycieli postanowiono zaniechać bojkotu szkół przez rodziców dzieci, lecz jawnie przystąpić do nauczania wszystkich przedmiotów wyłącznie w języku polskim. Z programu postanowiono wyeliminować nauczanie historii Rosji i języka rosyjskiego, natomiast prowadzić historię Polski. W końcu podpisano przygotowaną deklarację. Poza tym uchwalono rozwinąć jak najszybciej propagandę wśród całego nauczycielstwa i skłonić je do solidarnego wykonania uchwały wilaszkowskiej.
Witamy, witamy koleżanki i kolegów, drogich gości. Mamy przyjemność prowadzenia tej uroczystości. Joanna Misiewicz.
I Bartosz Zabrzeziński. Proszę o przywitanie gości gospodarza dzisiejszych uroczystości, panią prezes oddziału Irenę Borysewicz.
Drogie koleżanki i koledzy, szanowni goście. Składam Wam serdeczne podziękowanie za to, że poświęciliście swój cenny czas w piątkowe popołudnie i chcieliście świętować z nami sto dwudziestą rocznicę powstania Związku Nauczycielstwa Polskiego, osiemdziesięciolecie oświaty na Pomorzu Zachodnim oraz pięćdziesięciopięciolecie Oddziałowej Sekcji Emerytów i Rencistów. Znajdujemy się w zabytkowej willi filii numer dwa Biblioteki Publicznej Miasta i Gminy Dębno imienia Antoniego Dobrowolskiego. Willa została wybudowana około tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku dla Fritza Hildebrandta, fabrykanta sukna. Dziękujemy pani dyrektor Monice Piotrowskiej za umożliwienie nam organizacji naszego jubileuszu w tak pięknych, zabytkowych wnętrzach. Zanim przystąpię do powitania tych, którzy są dziś z nami, wspomnijmy tych, którzy byli przed nami i zaczęli na tych ziemiach dzieło, którego jesteśmy kontynuatorami. Uczcijmy zatem ich pamięć chwilą ciszy. Dziękuję. Zatem przystąpię do powitania. Witam wiceprezes Okręgu Zachodniopomorskiego Związku Nauczycielstwa Polskiego koleżankę Beatę Gorzelańczyk. Jest mi miło powitać przewodniczącego Rady Powiatu Myśliborskiego, pana Nikodema Mazura. Pragnę powitać włodarza naszego miasta, burmistrza Dębna, pana Wojciecha Czepułkowskiego. Witam przewodniczącego Komisji Oświaty i Spraw Publicznych, pana Marcina Krzysiaka.
Witam radną Rady Powiatu Myśliborskiego, związkowca koleżankę Magdalenę Kubiak-Jacurę. Witam, jeśli, jeśli jest, równie gorąco naszych członków honorowych Związku Nauczycielstwa Polskiego, panią Stanisławę Piotrowską, pana Pawła Joksia z koleżanką małżonką Anną Dobrowolską. Jest mi niezmiernie miło powitać dyrektorów i kierowniczki, dyrektorki placówek oświatowych, koleżanki i kolegę Magdalenę Umińską, Katarzynę Kruczyk, Iwonę Kuka, Krzysztofa Maciaszka oraz panię Monikę Piotrowską, o której gościmy, Izabelę Jach, Dorotę Ulicz, Anielę Kołodziej, Joannę Rał, Elżbietę Budkiewicz, Małgorzatę Zagórską, Elżbietę Lech, Janinę Włodarczyk i chyba naszego gal anonima, kronikarza pana Wiesława Romanowskiego. Witam byłych prezesów naszego oddziału, koleżankę Janinę Matuszkiewicz, Adama Kaczmarczyka, Anatola Wierzchowskiego, Andrzeja Dobrowolskiego i witam wszystkich, bez których i dla których nie byłoby dzisiejszej uroczystości. Witam członkinie i członków Związku Nauczycielstwa Polskiego Oddziału w Dębnie. Witam wszystkich bardzo serdecznie i mam nadzieję, że nikogo nie pominęłam. A jeśli to zrobiłam, witam jeszcze raz bardzo gorąco.
O kilka słów.
Szanowna Pani Prezes, Szanowni Państwo, zanim przejdę do przeprosin, bo to, bo to będzie ostatni punkt moje, mojego przemówienia, to chciałem powiedzieć pierw sto dwadzieścia lat. Jakbyśmy mieli, jakbym mógł usiąść razem z paniami, chociaż tak długo nie byłem w związkach nauczycielstwa, to pani Zosiu byłem w zarządzie związków z panią Anią, gdzieś też widziałem dzisiaj, chwilę razem współpracowaliśmy z panią Janiną. Wiem mniej więcej, Z jakimi problemami Związek Nauczycielstwa Polskiego się boryka i tak naprawdę ile nauczycielom też daje. To nie jest tylko i wyłącznie kwestia związków, które reprezentują swoich, swoich pracowników, czy tak związkowców, ale to jest Związek Nauczycieli, czyli z jednej strony mamy pracę dydaktyczną, opiekuńczą i wychowawczą, którą tak naprawdę, która tak naprawdę realizowana jest nie tylko i wyłącznie w pracy, ale przede wszystkim po pracy. A związek to scala, bo widać to w dziejach historii, że to nie jest tylko i wyłącznie praca związkowa, później czy w trakcie okupacji, czy tak samo w trakcie zaborów związek jednoczył ludzi i co najważniejsze, kultywował najważniejsze tradycje nasze polskie i tak samo i polskość. I w tym dniu chciałbym przede wszystkim pani prezes, na ręce pra- pani prezes podziękować i życzyć na następne lata przede wszystkim satysfakcji ze współpracy ze związkami i oczywiście też z samorządem gminnym. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
A, a wspomniałem jeszcze o przeprosinach. Szanowni Państwo, burmistrz nie jest w stanie się rozdwoić. Jednak dzisiaj też jest Związek Harcerstwa Polskiego, obchodzi swoje osiemdziesięciolecie. Z ogromną prośbą było, żeby burmistrz też pojechał tam, bo to jest spotkanie w Myśliborzu. Jak wiecie, ta młodzież, czy Związek Harcerstwa dzisiaj widać u nas w mieście, jak się odradza i jak te zadania realizuje. Moim obowiązkiem też jest stawić się na tym spotkaniu. Tak więc życzę Państwu przede wszystkim udanego jubileuszu i dziękuję jeszcze raz za, za zaproszenie.
Dziękujemy. Na tę okoliczność chcielibyśmy ofiarować również medal y, pamiątkowy z właśnie z okazji sto dwudziestolecia Związku Nauczycielstwa Polskiego. Z tyłu jest personalizowany. Z N P, oddział w Dębnie, zdecydowanie najlepsza przynależność. I, i panie burmistrzu, proszę go przyjąć.
Dziękuję. Dziękuję.
I mamy również publikacje, które dokonaliśmy, takie popełniliśmy małe publikacje książeczkowe.
Dziękuję.
Jedna dotyczy sekcji emerytów, a druga naszego oddziału z zawartą historią naszego miasta Dębna powojenną i przedwojenną, bo przyszliśmy tutaj po, po terenach poniemieckich. Dziękuję.
Dziękuję. Ja dziękuję i przepraszam. Dziękuję. Dziękuję.
Już tyle osób powiedziało tyle pięknych i mądrych rzeczy, a tutaj mamy tyle pięknej naszej historii, że w zasadzie już mi mało co zostało. Ale może to jest najważniejsze, co powiem. Historia historią. I sto dwadzieścia lat Związku Nauczycielstwa, i osiemdziesiąt lat oddziału Z N P w Dębnie, ale najważniejszy jest człowiek, który tworzy tą historię. Wasze czyny, wasze myśli i to, co zostawicie po sobie, to jest największa wartość. Taka wartość dodana. Jako gość bardzo dziękuję za zaproszenie. Mogę powiedzieć, że czuję się jak u siebie wśród swoich, za co bardzo dziękuję, bo to jest takie wyjątkowe uczucie i rzadko kiedy mamy taką możliwość to poczuć. A u was się to czuje, serdeczność, niesamowite oddanie sprawie i miejscu. I bardzo dziękuję za to, że mogłam to poczuć. W imieniu zarządu i prezesa Okręgu Zachodniopomorskiego, kolegi Andrzeja Wrzesińskiego, składam na ręce pani prezes Irenki życzenia. Czego mogę życzyć? Wszystkim, przede wszystkim, <laughs> przepraszam, wszystkim zdrowia, pomyślności, sukcesu w życiu prywatnym i zawodowym. Przepraszam, to jest mój pierwszy taki występ. Trochę jestem zestresowana, ale chyba z wrażenia, że mogę z Państwem uczestniczyć, że nie jest to jakaś nudna impreza, tylko naprawdę jestem wzruszona. Więc zdrowie. Yy, jeszcze jedna rzecz. Oddział Dębnie jest znany nie tylko w województwie zachodniopomorskim w Szczecinie, jest również znany w Warszawie, z czego się bardzo cieszymy i myślę, że nie wiem, co już Wam życzyć jeszcze więcej. Po prostu bądźcie sobą i róbcie dalej to samo. Dziękuję.
Słuchajcie, ja powiem tak nieskromnie, ale tak wszyscy mówią, że u nas jest fajnie, bo my jesteśmy fajni. <laughs>
Poproszę o zabranie głosu przewodniczącego Rady Powiatu, pana Nikodema Mazura.
Szanowni Państwo, ja tak króciutko, już nie przedłużając, wszystko myślę, co najważniejsze zostało powiedziane i pokazane, bo rzeczywiście te zdjęcia skłaniają do refleksji. Jest mi ogromnie miło, że mogę uczestniczyć tutaj z Wami w tym wyjątkowym wydarzeniu. sto dwadzieścia lat Z N P, osiemdziesiąt pięć lat oddział w Dębnie. No jest to wielkie osiągnięcie tak naprawdę. Ale jest to też dowód wieloletniego zaangażowania i pracy na rzecz edukacji i naszej lokalnej społeczności. Także w imieniu Rady Powiatu, myślę, mogę złożyć najserdeczniejsze gratulacje, najserdeczniejsze życzenia.
Samych sukcesów, dalszych sukcesów. No i nie, i tej pasji, przede wszystkim pasji w rozwój przyszłych pokoleń.
Z takimi ludźmi, jak, jak tu są, to myślę, że będziemy działać.
Myślę, że myślę, że to będzie dobre słowo. Proszę bardzo. Ja zamykam drogę.
Bardzo dziękuję. Czy pan od razu wybywa?
Nie, jeszcze, jeszcze nie.
Nie. Okej, dobrze. Przyjdzie czas na, na jeszcze inne rzeczy. Proszę.
Zarząd oddziału uhonorował pamiątkowym dyplomem najstarszych stażem członków Związku Nauczycielstwa Polskiego Oddziału w Dębnie. Kolegę Stanisława Moszyńskiego i uwaga, siedemdziesiąt trzy lata stażu związkowego oraz małżonkę Marię Moszyńską, staż związkowy sześćdziesiąt siedem lat. Zapraszamy. Koleżankę Zofię Wielarz, staż związkowy siedemdziesiąt jeden lat oraz koleżankę Halinę Łoszyk, staż związkowy sześćdziesiąt dziewięć lat.
Zapraszamy tutaj do nas. A o wręczenie medali i dyplomów pamiątkowych proszę panią wiceprezes Okręgu Zachodniopomorskiego Z N P, koleżankę Beatę Grzelańczyk i prezes oddziału Z N P Irenę Borysewicz oraz przewodniczącą sekcji emerytów i rencistów Jadwigę Kępkę.
Proszę na środek. Zapraszamy. Szanowni Państwo, nasi kochani, to jest dla Was podziękowanie za Waszą wieloletnią przynależność do naszego związku. Tak jest. Więc bardzo, bardzo dziękujemy i gratulujemy. Panie Stasiu. Gratulujemy, jest nam ogromnie, ogromnie miło, jesteśmy zaszczyceni, że Państwo tyle lat chcecie być w tej naszej organizacji wśród nas. To jest dla nas zaszczyt. Brawo!
Dziękujemy.
Jak kiedyś mówił pan Stanisław, trzeba być.
Niestety nasze pozostałe jubilatki nie dotarły, no ze względów, wiadomo, zdrowotnych, ale otrzymają na uroczystości z okazji Święta Edukacji Narodowej, które niebawem sekcja emerytów przewiduje.
Chcielibyśmy podziękować za to, że jesteście z nami już tyle lat, a o wystąpienie proszę koleżankę Janinę Chochłacz, sześćdziesiąt trzy lata przynależności związkowej, koleżankę Annę Dymarek, sześćdziesiąt jeden lat stażu w Z N P oraz koleżankę Zofię Janczak, pięćdziesiąt sześć lat stażu w Z N P. Zapraszamy. O wręczenie medali i dyplomów pamiątkowych proszę panią prezes Okręgu Zachodniopomorskiego, koleżankę Beatę Gorzelańczyk, panią prezes oddziału Irenę Borysewicz, panią wiceprezes oddziału Joannę Misiewicz oraz przewodniczącą sekcji emerytów i rencistów, koleżankę Jadwigę Herbin.
Pani Anno, gratulujemy i bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Zdjęcie nam chyba zrobią. Jeszcze zdjęcie. Poczekaj. Mamy zdjęcie, tak? Żebyśmy ładne.
My cały czas ładne.
Tak, ale ładne zdjęcie. My jesteśmy ładne, ale nie zawsze zdjęcia są ładne.
No już wiesz, że postawię, żeby ładne, tak no, dokładnością do milimetra.
Dziękujemy.
Wtedy ja bym najstarsza.
Niewiele krótszym stażem związkowym mogą się poszczycić następujące koleżanki i kolega. Koleżanka Janina Matuszkiewicz, pięćdziesiąt pięć lat stażu w Z N P. Koleżanka Maria Stefanowicz, pięćdziesiąt trzy lata w Z N P. Koleżanka Czesława Czyżewska, pięćdziesiąt lat w Z N P oraz kolega Edmund Zioła, pięćdziesiąt sześć lat przynależności. O wręczenie dyplomów pamiątkowych proszę panią prezes Okręgu Zachodniopomorskiego, koleżankę Beatę Gorzelańczyk, panią prezes oddziału Irenę Borysewicz, panią wiceprezes oddziału Joannę Misiewicz oraz przewodniczącą sekcji emerytów i rencistów, koleżankę Jadwigę Herbin.
Mamy tak.
Stańcie na środek, dziewczyny, coście się tak pochowały?
Liczymy na więcej.
Gratulacje. Wszystkiego dobrego.
Gratuluję.
Gratuluję bardzo. Gratulacje, moja kochana. Gratulujemy bardzo.
Gratuluję. Zdrowia życzę bardzo.
Dziękuję.
Dobra.
Zdjęcie. Asia.
Hello.
Dziękujemy.